Nie
Aha. Czekaj, teraz się chyba włącza. Jezus, co ja...
Hej widzowie.
Ej, trzech oczekujących widzów jest na jeden z moich tych.
Serio?
Ej,
Ja jestem jednym z nich, czyli dwóch jest.
jesteś jednym z nich?
Mhm. Mhm.
Hej widzowie.
Dobra. Teraz jest czterech. O, jest na żywo. Ej.
Nie. Ja jestem jednym z nich, czyli dwóch jest.
Dobra. Dobra. Gramy w Bobloxa, widzowie, jednak. Nie robimy jednak boiska, tylko gramy w Bobloxa. Jak chcecie z nami, to nie wiem. Dobra, co gramy, Aaron?
Albo dobra, nie masz. Dobra, a weź ty znajdź jakąś grę.
Ja mam szukać gry, no dobra. Jak chcecie ze mną zagrać, to napiszcie na czacie.
Albo ja wiem, co gram.
A jak chcecie z nami zagrać, to napiszcie na czacie.
Ja wiem, co gramy.
No.
E, w, tylko nie wiem.
Nie wiem, czy słyszycie Arona.
We dołącz.
A raczej tak. Co? Dobra, ja do ciebie dołączę.
E, Cześć, sprawdzę.
To jest. Criminali.
Czemu? Czemu to jest?
A, teraz jedna osoba ogląda, były cztery. Jakby, jakbyśmy robili to blisko, to ten. Byliby ci wszyscy ludzie.
Nie, we, we cicho na chwilę, cicho, cicho, cicho.
Pewno.
A mnie cicho słychać.
Nie wiem, czemu cię tak cicho słychać.
E, jak masz coś takiego tam join friend, nie? E, tak, wybiorę sobie jakiś.
Ale nieważne, nie wiem, o co ci chodzi, bo nie wiem. Mam do ciebie wbić po prostu?
Ale nie, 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 to tak nie działa. Masz tam na, na dole takie join friend
Nie. Mam tylko ciebie i mogę kliknąć na ciebie i join.
i gdzie klikać? To we, we join kliknij, kliknij join.
Join. Przecież wiem. Ej, dobra, druga osoba. Chcesz z nami zagrać, to napisz. Jak chcesz z nami zagrać, gościu, to napisz. Możesz z nami zagrać, będzie, będzie fajnie.
Ale nie jest
Nie wiem, on mnie gdzieś zaciągnął na jakąś grę, której się boję, więc...
Bo znajomy dodał, żeby z nim zagrać. Będzie.
Się boję.
I tam y, mm, masz tam takie join friend.
Gdzie? Wbijam do tej gry. Się pokazuje jakieś coś.
I masz tam takie join friend.
Nie, bo mam jakiś starter pack. Mam play, tutorial, settings, menu, jakieś inventory.
O, jesteś na moim serwie, kliknij play, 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 play.
Kliknąłem play. Wiesz co? Nie pomyślałem, że coś to zrobi. Dobra, co mam robić? Gdzie jest moja broń?
E, powiedz, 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 gdzie jesteś.
Ua, u, ua, u. Na boisku do moszymówki.
O, dobra. A nie,
Ja nie wiem, widzowie, gdzie on mnie zaciągnął, jeżeli chcecie zagrać, to powiedzcie, napiszcie na czacie. Ale czy wątpię, żeby coś chciał zagrać, ale... Ej, kto tam jakiś czarny bieg? Jakaś czarna postać straszna biegła. A co to jest? Co to jest? What is that, bro? Jakieś kupsko.
gdzie jesteś?
Ej, kupsko znalazłem. Kupsko znalazłem. I jeszcze jakąś baterię.
Gdzie, gdzie ty jesteś?
Mam baterię, pa, mam baterię. A to nie ty.
Ej, gdzie ty jesteś?
Ej, to jakiś... No, na boisku do koszykówki. Ej, to jest jakiś dziadek. Yo, on ma jakieś coś.
Gdzie? O, widzę cię. E! Idź broń cię zabić?
It's a robbery. It's... Co? Tak, kup mi broń, kup mi broń. Kup mi broń! Zostaw mnie! Kup mi broń, no.
Czekaj, mam pomysła. Daj się. Czekaj, ja, ja cię nie zabiję, ale chodź.
Ale nie zabijesz mnie.
Czekaj. Mam, mam... Nie, spoko, spoko. Wiem.
Nie zabiłeś mnie.
Czekaj, nie, nie zabiję cię. To jak to się robi? Inspect? Jak, jak ja mam cię wziąć? Ja chcę cię na łapy wziąć. O, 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 X.
To nie jest Fortnite. To nie jest Fortnite. Co to jest? To nie jest Fortnite. To, to jest Fortnite? No bo ja nie wiem, w co my gramy. W Fortnite'a czy w co? Czy w Robloxa? On zostaje zabity. S. Łatwo w to. Uciekam.
Nie, nie zostałem.
Proszę, on mnie dobija. On mnie dobija, przykro mi.
Ja coś dobiję.
Jest! Żyję!
Daj się zabić!
Żyję! Szef, nie chcę! Nie chcę! Uciekam, spieprzam ci.
Nie, ten chłop myśli, że ja go serio chcę zabić. Daj się zabić.
Tak! To co powiedziałeś?
O, ten chłop mnie bije.
Daj się. Ko mówi, daj się zabić. No to daj mi broń, to wtedy dam ci się zabić.
No, <laughs> daj mi broń, to wtedy dam ci się zabić. Zabij tego typa, proszę, zabij tego typa. Zabij tego typa.
Dobra, lecę.
Bum! Pa, jak się zrobi. Pa, pa jak gleba będzie.
Kurde, on mnóstwo, mam pomysł.
Zrobią glebę. Ale. Bo ja zginąłem.
Gdzie się zrespiłeś?
Bo on miał nóż i to niesprawiedliwe. Oj, dobił mnie. Ej, ej, bastard. Ej, czemu mi przy bastard?
Ale, ale gdzie jesteś?
Respawning. Nie wiem, gram w to. Dobra, jestem w jakiejś jaskini.
No nie, to wyjdź z tej jaskini.
Zaś. Wie, na, nauczycie mnie wyjść z tej jaskini? Dam dwa złote, ale... Uciekam. Jest dwu- Wiesz, o której wyjeżdżam? Ej, zgadnij, o której wyjeżdżam.
Co za sz...
Dobra, wyszłem z tej jaskini. Jestem obok jakiejś straży pożarnej czy czegoś. To wygląda jak straż pożarna.
Mam przejść ścianę.
Bo, Bouncy Claimed. Jakaś pizza.
Nie wiem, dobra. Idziesz sobie normalnie przez ulicę, a tu już cię, cię chłop batem bije, jakby nie wiadomo co mu zrobiłeś.
Fajna gra. Ale fajna. Moja ulubiona.
Ja mogę się podkręcać na to.
A ty jesteś akustyczny jakiś, że grasz w Tak, mam pomysł.
Gadasz, że fajna gra.
Nie wiem. Ja nie powiedziałem, że jest fajna. Ja powiedziałem kiedykolwiek e, do ciebie, że gra, któ- którą ty grasz, jest fajna. No właśnie. Uświadom to sobie sobie. Wyobraź to sobie. Dobra, co robimy? Ej, mogę zakończyć tego live'a, bo i tak nikogo tu pewnie nie będzie. Chociaż może ktoś widzi, bo dopiero sześć minut się
Dawaj. W ogóle ile zarobiłeś na całym YouTubie?
To zrobić? Ja mam, jak, ja wcześniej miałem baterię, teraz nie mam baterii.
Ale gadam, ile ty zarobiłeś przez cały YouTube.
Czekaj. Wy- wybór. Nienawidzę.